Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, środę. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem świni według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj ósmy urzędnik. Moi drodzy, miesiąc mamy we władaniu ziemnego smoka według kalendarza solarnego, a według kalendarza lunarnego zagląda nam już tutaj w oczy ziemny wąż. Rok dalej we władaniu, słuchajcie, drewnianego smoka, zarówno według kalendarza solarnego, jak i kalendarza lunarnego. Jeśli jesteśmy przy kalendarzu lunarnym, to już słuchajcie, tak do znudzenia przypominam Wam o pustym kursie Księżyca. Warto tutaj, słuchajcie, zwrócić uwagę na pusty kurs Księżyca, planując swoje codzienne czynności i aktywności, e, drodzy moi. E, I wszystkie informacje na temat pustego kursu Księżyca na ten miesiąc, na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku. Linkuję podcast właśnie do informacji na temat pustego kursu Księżyca. A jeśli chodzi o pusty kurs Księżyca na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to będzie ten film, będzie ten podcast opublikowany dwudziestego piątego kwietnia wieczorem. Moi drodzy, ósmy urzędnik, nazwa jego brzmi zagrożenie, więc słuchajcie, jest to bardzo dobry czas przede wszystkim na wszelkiego rodzaju um, duchowe czynności, duchowe aktywności. Dzisiaj powinniście troszkę zwolnić, troszkę wyhamować e, i poświęcić czas na modlitwę, na medytację. Jest to również bardzo dobry moment na to, żeby poświęcić chwilę na wszelkiego rodzaju prace wykończeniowe w domu. Do tych prac należą na przykład instalacja urządzeń gospodarstwa domowego, czy na przykład ustawienie łóżka zgodnie z zasadami feng shui. To również dobry moment na to, żeby, słuchajcie, wprowadzić odpowiednie remedia feng shui do naszej przestrzeni. Tylko pamiętajcie, że remedia wprowadzamy do e, przestrzeni, do pomieszczeń wcześniej naprawdę dobrze wysprzątanych. Więc słuchajcie, siódmy dzień e, siódmego urzędnika był dniem dobrym na przykład na to, żeby porządnie, słuchajcie, posprzątać przestrzeń, przygotować wszystko pod wprowadzenie remediów feng shui. E, drodzy moi, e, dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania dalekich podróży i podpisywania kontraktów, a także pochówku zmarłych. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, kozy i świni, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla bawołu, węża, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui. Do usłyszenia.